Wisła Kraków. Pewnie kojarzycie ją z naszej polskiej ekstraklasy. No i jak wiecie, mieli swoją organizację esportową. Wisła zdecydowała się wejść w esport w 2019 roku, podpisując kontrakt z mocnym polskim składem, który wcześniej grał pod nazwą Aristocracy czy AGO. Z tym składem nie osiągnęli sukcesów, więc wywalili Kapera, Molerza i Jędrka. Kilka miesięcy później do składu sprowadzili Hadesa, Fanatyka i znowu Jędrka. Dalej z tym składem nie było sukcesów, więc w sierpniu 2020 roku wywalili Fanatyka i sprowadzili Pączka, lecz to dalej nic nie dało. Potem znowu nie wiem po jaki chuj sprowadzili Mynia, a na ławkę posadzili Markosia, żeby kilka miesięcy później wywalić Mynia i Markosia. Nie wiem, kto zarządzał tą Wisłą, ale jestem pewien, że był to wybitny analityk. I za nich wszedł Sobol i Snachi, z którymi znowu skład nie wypalił i w 2022 roku klub piłkarski Wisła Kraków wpadł w kłopoty finansowe, co doprowadziło do zawieszenia działalności esportowej.